AmiWigilia, podcast o Amidze. Prowadzi Krzysztof Radzik-Radzikowski. AmiWigilia na YouTubie. Dziś zajmiemy się znowu Amigą N G dla odmiany po klasyku. Jak aktualizować można system? Generalnie jest to bardzo prosto rozwiązane. <clears throat> Tutaj z górnego menu się wybiera Update Software. Ja mam wszystko po angielsku ustawione, tak wolę. Tu się pojawia piękna ikonka Ami Update, która mm, zasysa aktualizację, ale generalnie tak dwa razy na nią trzeba kliknąć i wtedy zrobić scan i pokazuje nam, co jest do zaktualizowania. Jest nowy M U I pięć i Workbench Explorer, którego zbytnio nie używam, ale generalnie chodzi o to, tu można sobie wybrać, co chcemy aktualizować, informacje o, o, o aplikacji i dalej klikamy po prostu update. Teraz zostaje zasysane oprogramowanie. Teraz M U I. I właściwie to wszystko. Potem następny, albo restartujemy komputer od razu, albo możemy sobie przypomnieć później i komputer jest zaktualizowany o nowe komponenty dla systemu.